Technologia mini-LED z roku na rok staje się coraz bardziej dostępna i dokładnie tego spodziewamy się przy postępie technologicznym. To, co kiedyś było zarezerwowane dla absolutnie topowych i najdroższych modeli, teraz trafia do telewizorów ze średniej półki. Producenci prześcigają się we wdrażaniu tej technologii, ale stosują przy tym własne sztuczki, które sprawiają, że słowo mini-LED nie zawsze już oznacza to samo. Samsung, który mocno inwestuje w tę linię, wprowadza w tym roku bardzo ciekawą nowość. Model QN77F. To najtańszy reprezentant tej linii, a jednocześnie naturalna ewolucja bardzo popularnej w ubiegłym roku serii Q70D. I to ewolucja bardzo znacząca, bo Q70D w ogóle nie miał lokalnego wygaszania, czyli był dość prostym w budowie ekranem QLED o słabej czerni. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy to zmiana na plus i co potrafi najtańszy mini-LED od Samsunga. Lecimy do odcinka! Partnerem dzisiejszego odcinka jest Media Expert, czołowa sieć elektromarketów w Polsce. To właśnie dzięki ich wsparciu możemy zaprezentować ten szczegółowy test Samsunga QN77F. Warto zaznaczyć, że większość kluczowych danych pomiarowych, które tu usłyszysz, pochodzi z egzemplarzy pozyskanych właśnie z tej sieci. Kupując tam, masz więc pewność, że otrzymasz sprzęt, który dokładnie odpowiada naszej analizie. Wszystkie aktualne oferty znajdziesz w linkach, które zostawiam w opisie filmu. Na początek krótkie wyjaśnienie nazewnictwa, bo w tym roku Samsung je uporządkował. Przedrostek QN oznacza teraz QLEDy z technologią mini-LED, czyli telewizory z lokalnym wygaszaniem, które potrafią uzyskiwać lepszą czerń. Liczba 77 oznacza serię, a litera F rocznik 2025. Dodanie litery N do następcy Q77D jest jak najbardziej na miejscu, bo wreszcie dostajemy tu strefowe wygaszanie, którego poprzednik nie posiadał. Zacznijmy od designu, bo w przypadku QN77F to jeden z kluczowych atutów. Patrząc od przodu widzimy centralną podstawę w postaci dwóch nóżek połączonych osłoną na środku. Ramki są smukłe, wykonane z czarnego plastiku i wyglądają nowocześnie. Ale prawdziwy efekt robi ten telewizor, gdy spojrzymy na niego od boku. QN77F jest bardzo, bardzo smukły. Wynika to bezpośrednio z zastosowanego typu podświetlenia, o którym powiem za chwilę. Na plus trzeba też wspomnieć o tyle samego urządzenia. Samsung pomyślał o prowadnicach i wnękach na kable, co ułatwia organizację. Dzięki tak smukłej konstrukcji QN77F powieszony na ścianie, przy odpowiednim uchwycie, może niemal idealnie licować się z jej powierzchnią. Jeśli więc szukasz telewizora, który ma świetnie wyglądać i nie dominować ciężką bryłą, QN77F mocno tu zapunktuje. Pierwsze wrażenia za nami, więc porozmawiajmy teraz o jakości obrazu, zaczynając od czerni i kontrastu. Model QN77F to według nazewnictwa telewizor QLED z podświetleniem mini-LED. Wykorzystuje on matrycę LCD typu VA, co gwarantuje dobry kontrast natywny oraz kwantowe kropki dla bogatych kolorów. Najciekawsze jest jednak to, jak Samsung podszedł do podświetlenia. QN77F to jeden z pierwszych telewizorów, w których połączono diody mini-LED z układem krawędziowym. Oznacza to, że pasek diod jest umieszczony na dole i podświetla matrycę do góry, korzystając przy tym ze strefowego wygaszania. I to właśnie ten system pozwala na zachowanie tak smukłej konstrukcji. Jak przekłada się to na obraz? Cóż, nie jest to poziom czerni znany z droższych modeli z pełnym podświetleniem. W wieczornych seansach czerń częściej wpada w granat, a jasne elementy potrafią rozświetlać większą część obrazu, przez co efekt jest nieco spłaszczony. Trzeba jednak zaznaczyć dwie rzeczy. Po pierwsze, w codziennym oglądaniu, szczególnie gdy w tle mamy zapalone światło, QN77F nadal wypada przyzwoicie.
Po drugie, i to jest kluczowe, musimy pamiętać o jego poprzedniku, modelu Q70D. On w ogóle nie miał stref wygaszania. Tegoroczny QN77F, mimo że jego system mini-LED jest kompromisem, a dla niektórych nawet kontrowersją, to i tak stanowi ogromny progres i jest znacznie lepszy od swojego poprzednika. A jak QN77F radzi sobie z filmami i efektem HDR? Całkiem dobrze, szczególnie w jasnych scenach. Weźmy na przykład animacje czy bajki, gdzie obraz jest pełen barw, a tło rzadko kiedy bywa całkowicie ciemne. W takich warunkach QN77F wypada solidnie, bo jest w stanie wygenerować jasność w HDR na poziomie około 800 nitów. To dużo i wystarcza, by efekt HDR wyglądał naturalnie. Co ciekawe, w nocnych ujęciach, gdzie jaskrawe światła to małe punkty, telewizor nie przyciemnia ich tak agresywnie jak modele z większą ilością stref. Samsung dobrze radzi sobie też z mapowaniem tonów, więc detale w bielach nie są przepalone. Choć w telewizorze nie ma Dolby Vision, to mamy HDR10+, które jest powszechne w streamingu i robi taką samą robotę. Kolory dzięki kropkom kwantowym są nasycone i żywe, z pokryciem palety DCI-P3 na poziomie około 93%. Można śmiało powiedzieć, że jeśli oglądacie głównie kolorowe filmy, seriale i sport w ciągu dnia, QN77F dostarczy naprawdę dobrych wrażeń. Gorzej poradzi sobie zaś w trudnych kinowych scenach, gdzie światło spotyka się z czernią. Wtedy łuna świetlna potrafi rozlać się po ekranie, spłaszczając efekt. Zazwyczaj nie oglądamy jednak tylko materiałów 4K HDR. Co z klasyczną telewizją, YouTube'em czy starszymi serialami. Tutaj QN77F ma asa w rękawie. Samsung zastosował w nim ten sam autorski procesor AI NQ4 drugiej generacji, który znajdziemy w znacznie droższych konstrukcjach. To on odpowiada za skalowanie, redukcję szumów i płynność przejść tonalnych. W tym ostatnim zadaniu QN77F radzi sobie naprawdę dobrze. Nie ma problemów z posteryzacją, czyli pasami pomiędzy kolorami. Przejścia są gładkie. Gorzej jest przy mocno skompresowanych materiałach i jak ten film na YouTubie. Można to złagodzić funkcją redukcja szumów na poziomie średnim, ale trzeba uważać, bo w filmach potrafi ona usunąć też naturalne ziarno filmowe. Dla mnie to niedopuszczalne. Dlatego testy na naszej stronie robiliśmy bez tej funkcji. Trzeba jednak przyznać, że sam upscaling, czyli podnoszenie rozdzielczości starszych nagrań do 4K, działa dzięki procesorowi NQ4 ponadprzeciętnie dobrze. Obraz jest wyraźny, a szczegóły czytelne. Płynność ruchu to akurat mocny punkt QN77F. Samsung wyposażył go w matrycę VA o odświeżaniu aż do 144 Hz. To jasny sygnał, że ten telewizor, mimo że jest podstawowym modelem mini-LED, został stworzony z myślą o graczach i fanach sportu. Wartości powyżej 120 Hz przydadzą się głównie graczom PC, ale już 120 Hz w konsolach czy sporcie zapewnia płynny i ostry obraz. Matryca VA ma swoje przypadłości. W QN77F widać nieznaczne halo przy ruchu, zwane overshootem, i lekkie smużenie na ciemnych tłach. Nie są to jednak złe wyniki. Powiedziałbym, że typowe dla tego typu matryc i podczas oglądania piłki nożnej na jasnozielonej murawie smużenie nie odciąga uwagi od akcji. Nie jest to jednak krystaliczna czystość znana z ekranów OLED, ale też nie jest to ta półka cenowa. Świetnie działa za to upłynniacz ruchu, podzielony na dwa suwaki. Redukcja rozmycia, którą warto dać na maksa do sportu, i redukcja drgań, którą ustawiamy według własnych preferencji, by uzyskać odpowiednią płynność w filmach.
Dochodzimy teraz do punktu, w którym QN77 błyszczy najbardziej. Granie. Ten telewizor aż prosi się o podłączenie do konsoli. Samsung wyposażył go w 4 porty HDMI 2.1 o pełnej przepustowości 48 gigabitów. Mamy więc pewność, że konsola odpali gry w 4K przy 120 klatkach na sekundę. Do tego pełen pakiet, automatyczny tryb gry ALLM, zmiana częstotliwość odświeżania VRR, która działa też na PC dzięki G-Sync i FreeSync Premium aż do 144 Hz. Jest też Game Bar, czyli pasek z szybkimi ustawieniami dla graczy. Input lag jest rewelacyjnie niski, około 10 milisekund. I jest też unikalna funkcja Game Motion Plus. Telewizor sztucznie dodaje klatki, przez co gry w 30 czy 60 klatkach wyglądają płynniej. Co ważne, input lag rośnie przy tym tylko nieznacznie, do 30 milisekund, co jest świetnym wynikiem. Szerzej omówiłem tę funkcję w tym materiale. Na koniec słowo o funkcjach Smart. QN77F działa na systemie operacyjnym Tizen. W zestawie dostajemy mały, poręczny pilot solarny, ładowany światłem lub przez USB-C. Jest minimalistyczny i błyskawiczny, choć brakuje mu klawiatury numerycznej. Sam system Tizen to wielka zaleta Samsunga. Przede wszystkim działa szybko i stabilnie i jest bogaty w funkcje. Mamy tu platformę SmartThings do inteligentnego domu z obsługą standardu Matter. Jest też nowa funkcja Uniwersalny Gest do sterowania telewizorem smartwatchem Samsunga. Nie zabrakło też PIP, czyli obrazu w obrazie. Niestety nie ma możliwości nagrywania na USB, co może być minusem dla starszych użytkowników. Biblioteka aplikacji jest kompletna. Netflix, YouTube, Disney+, Apple TV, a nawet Xbox Game Pass do grania w chmurze bez konsoli. Producent gwarantuje też 7 lat wsparcia i aktualizacji, co jest moim zdaniem ogromnym plusem. Na koniec zostawiłem sobie najsłabszy punkt QN77F, mianowicie chodzi o dźwięk. Cóż, tu fizyki się nie oszuka. Ze względu na super smukłą konstrukcję QN77F oferuje absolutny minimum. Dźwięk jest płaski i praktycznie w ogóle pozbawiony basu. Wystarczy do codziennego oglądania wiadomości, ale do filmów czy muzyki soundbar będzie raczej koniecznością. Na szczęście telewizor ma złącze eARC do bezproblemowego podłączenia głośnika, a w ofercie Media Expert znajdziecie dużo soundbarów tego producenta. W Samsungach brakuje też wsparcia dla ścieżek audio DTS, więc nie otworzymy takich filmów z USB w telewizorze. W streamingu problemu nie będzie, bo serwis poda wspierany format dźwięku. Posłuchajmy teraz naszej sekwencji testowej.
Jack!
Podsumujmy, Samsung QN77F to bardzo ciekawy telewizor klasy średniej, który jest przede wszystkim fantastyczną propozycją dla graczy. 4 porty HDMI 2.1, 144 Hz, niski input lag i Game Motion Plus to pakiet, którego konkurencja może pozazdrościć. Jego wielką zaletą jest super smukły design, dzięki któremu świetnie prezentuje się na ścianie. Ma też ten sam zaawansowany system Smart TV i procesor co droższe modele. Jeśli chodzi o jakość obrazu, nie jest to telewizor do kinowych seansów w całkowitej ciemności, bo krawędziowy mini-LED ma swoje ograniczenia.
Ale jeśli oglądasz głównie w dzień i szukasz maszyny do grania, QN77F jest świetnym wyborem. To także ogromny progres względem ubiegłorocznego Q77D, co odzwierciedla różnica w ocenie na naszej stronie. W tym podsumowaniu nie poruszam aspektu ceny do jakości, bo zbliża się Black Friday i ceny będą się zmieniać. I na sam koniec krótkie przypomnienie. Testowany dziś telewizor Samsung QN77F jest dostępny w ofercie naszego partnera, firmy Media Expert. Ponieważ dużą część naszych pomiarów wykonaliśmy na egzemplarzu z tej sieci, możesz mieć pewność, że specyfikacja i jakość sprzętu będzie zgodna z tym, o czym powiedziałem w tym filmie. Linki do aktualnych ofert znajdziesz poniżej w opisie. Cześć!